Hi besties, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja to dogrywam w ogóle po zakończeniu vloga, dlatego że zapomniałem dograć wstawki, w której mówię wam akurat teraz, jak chcę nagrać dla was dwuminutową wstawkę. O, zapomniałem dograć wam tak naprawdę powiedzenia, z kim będę mieszkał, a więc werble, tam tararam, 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 tam tam.
Będziemy mieszkać razem! To ja, Slay.
To jest Poldek Sieczko i to z Polą e, spędzę najbliższy rok mojego życia, kolejny w sumie razem.
Yes! Fajnie!
A wy teraz możecie zobaczyć naszą reakcję i ekscytację na odebranie kluczy. I wracamy z powrotem do vloga. Kochani!
O Jezu! Nie wierzę!
Słuchajcie, ogarnąłem transport do nowego mieszkania. Mebli, bo przecież ja mam tutaj pełno mebli w tym domu Genzie. Tu mam lustro, mam szafkę, mam toaletkę. Tam pan rozkręca szafę. Samemu nie ma opcji, że dałbym radę to przewieźć, także pan mi spadł z nieba, a jest sobota, godzina dwudziesta pierwsza. Takich specjalistów to ze świecą szukać, tak? Nie pamiętam, jak to się mówi. Ale mam zadyszkę, bo nosiłem worki góra-dół. A moja kondycja, wszyscy wiemy, jaka jest. Szeregowa princess. W domu.
Boże, jak ja wyglądam, dajcie spokój.
<laughs> Jestem z Poltkiem już w domu i Pola podobno zrobiła swój pokój w międzyczasie, jak mnie nie było, nie było mnie z dwie godziny w ogóle. Mega chcę to zobaczyć, więc pokaż mi to.
Dobra.
O, a tutaj są z tyłu noszone moje meble, Jezu. Chyba wam podlinkuję tego pana w komentarzu, no.
Zamknij oczy. Czekaj.
Ale tak, zrobiłaś, zrobiłaś sto procent?
No, praktycznie brakuje mi jednej szafki. Uwaga. Trzy, cztery.
O, ale super toaletka!
No, fajna, nie?
Ej, mega cool tu jest, tak po twojemu w ogóle.
No, jedyne co, to muszę te obrazy zmienić.
Ale cool! I, i masz takie super światło do malowania się tutaj. Jaki przydać?
Tak, tylko że będę musiała chyba krzesło inne kupić, bo nie wymierzyłam, jest za niska pufa, <laughs> ale na razie jest okej. No jest już osiemdziesiąt pięć procent.
Ale fajnie.
Brakuje projektora jeszcze.
Dzisiaj nasza pierwsza noc. Meble już tutaj są, ale jeszcze nie wiem, w jakiej konfiguracji to będzie tutaj stało. Słuchajcie, robię dla was content od jakiejś godziny i oczywiście co? <laughs> Nie włączyłem mikrofonu.
Kurde, ja dużo śmiesznych rzeczy powiedziałam.
Pola powiedziała naprawdę dużo śmiesznych rzeczy, bo siedzimy sobie w salonie teraz. Zrobiłem sobie maczę, o której marzyłem dzisiaj cały dzień i zacząłem montować dla was pierwszego vloga, którego mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku. Jak nie widzieliście, to koniecznie nadróbcie. To będzie nasza pierwsza noc w tym mieszkaniu. I'm very excited, ale jestem tak samo jak podekscytowany, tak samo zmęczony.
Kochani, wstaliśmy, jest godzina dziesiąta. Nasza pierwsza noc w naszym nowym mieszkaniu. Pola spała u siebie, jak było?
Mega git. Tylko kurde, chora jestem i ciężko, bo się budziłam, ale to przez chorobę. Ale sama noc, spoko, mega git.
Też było git, tylko miałem straszny problem z zaśnięciem.
Jezus, ja też!
Ej, to biurko, ono powinno mieć taką przerwę?
Nie, bo właśnie nie mieliśmy wkrętarki i dlatego tak wygląda.
Ej, to biurko <laughs> ma jakąś centymetrową przerwę. <laughs> Także zaczynamy się ogarniać, bo dzisiaj nagrywamy współpracę do Poli. Pola ma jeszcze spotkanie. Ja muszę pojechać jeszcze do domu Genzie, dopakować wszystkie rzeczy do końca. I dzisiaj jeszcze zacznę ogarniać mój pokój, więc trochę rzeczy dzisiaj jest do zrobienia. Zobaczcie, przyjechaliśmy z Poltkiem nagrywać współpracę do niej, która będzie na Instagramie, więc sobie koniecznie obczajcie. I jest...
Uuu, jaka promotion! Thank you!
No a co? I tutaj jest taki słodki króliczek, który nazywa się Balenci. Cześć, myszko.
Ponieważ właścicielka jest wielką zarobaską i ma mnóstwo pieniędzy i uwielbia Balenciagę.
<laughs> I y, dowiedziałem się w ogóle, że króliki potrafią się bawić. Realnie ma taką zabawkę, jak mają psy i tak się tutaj trzeba to przekręcać i ona przed chwilą tu stała i to przekręcała, patrzcie.
I ona podobno umie komendy. Siad!
<laughs> Waruj! Jezu, jaki jesteś.
Namawiam Olka na królika, ale on się nie chce zgodzić.
Nie, nie ma opcji. Piesek, okej, za jakiś pół roku, ale królik, jak chcesz, to sobie przyjedź do Zuzy. Ale, o Jezu, jak słodko tam wygląda.
Balenciaga.
Balenciaga. To co, my naszego nazywamy Dior?
Balenciaga.
Nasz by się nazywał prędzej jakiś Charlotte Tilbury.
Znaczy nasz, mój i by się nazywał Pimpek.
Nie, to tym bardziej się nie zgadzam.
Tak. No, kochana.
U mnie w mieszkaniu nie będzie mieszkał Pimpek.
Będzie mieszkał Pimpek.
Nie.
Tak.
Ty nie masz ręki do zwierząt. Zobacz, do kogo y, Balenci lgnie.
No bo ja siedzę na kanapie, to ona nie wskoczy na kanapę.
No przecież sama wskakuje na kanapę.
Nie.
Ha?
Osiu, dzień dobry, Pimpuszku. Ej, ja automatycznie, jak mam zwierzę wokoło siebie, to jakby ja tracę I Q.
Jezu, Pimpuś.
A! Przyjęło się!
Wróciliśmy już do nas do mieszkania. E, pokażę wam obecny status mojego pokoju. Wygląda on tak. Na ten moment szafę postawiłem tą tutaj i raczej to jest jedyne miejsce, w którym ona w ogóle może w tym pokoju stać, by zmieściło mi się łóżko duże, które będzie stało swoją drogą tutaj. Tu wtedy będzie toaletka obok, albo toaletka pójdzie gdzieś tam, jeszcze nie wiem. No trochę zagraci się ten pokój mimo wszystko, aczkolwiek i tak nie jest źle. Ja teraz znowu siadam do montowania dla was pierwszego filmu, który mogliście zobaczyć kilka dni temu. Jak nie widzieliście, to koniecznie obczajcie. Pola nagrywa dzisiaj tutaj FOMO z Arkiem Wołkiem u nas w nowym mieszkaniu. Wy to zobaczycie po tym, jak wyjdzie ten filmik, więc koniecznie wyczekujcie. I muszę pojechać do domu zgarnąć resztę rzeczy i ogarnąć mój pokój. Bo jutro chciałbym pojechać kupić łóżko i już je skręcić, więc yeah.
Słuchajcie, besties, kolejna noc za mną. Ja już zdążyłem się umyć. Pierwsza kąpiel w wannie zaliczona. Dzisiaj mam trochę rzeczy do ogarniania. Mam spotkanie o szesnastej i muszę pojechać na zakupy, ponieważ zdecydowałem się już na łóżko. Musimy pojechać do Ikei, bo jeszcze muszę kupić szafkę. Oprócz tego muszę kupić jeszcze jakieś tam pierdoły do kuchni, ale to zobaczycie już później. I robimy sobie śniadanie. Jezu, widzę, że Pola już tu wszędzie naświniła, bo ona żre te kanapki z awokado i ona sypie sól i tu wszędzie jest sól teraz. Zabiję ją przecież za to. Słuchajcie, update numer pięć tysięcy czterysta. Jednak kupuję jeszcze inne łóżko. Zadzwoniłem na infolinię się zapytać i się okazało, że po pierwsze łóżka sto dwadzieścia na dwieście na Ikea są jako łóżka jednoosobowe, więc po prostu wchodziłem w złą zakładkę. A poza tym dowiedziałem się, że tego łóżka, tej ramy, którą ja chcę bez zagłówka, nie ma w wersji sto dwadzieścia na dwieście. W ogóle pokażę wam, przestawiłem tą drugą szafę w pokoju i wygląda to dziwnie. Jest tu w jednym, jednej części tego pokoju nasrane. Zdaję sobie z tego sprawę, bo wygląda to tak. Tu jak się wchodzi do pokoju, to jest szafa, tam będzie toaletka, tu jest miejsce właśnie na tą komódkę, która będzie obok. Tu stoi kolejna szafa. To lustro raczej stąd zniknie. No nie wiem, jakoś tak mało miejsca się tu zrobiło. Ciężko, bo wszystko idzie nie po mojej myśli. Pff, masakra. Ale będzie dobrze. Będzie dobrze, Olek. Będziesz miał super łóżko. Nie tak jak chciałeś, ale ważne, że <laughs> będziesz miał łóżko tak naprawdę. Byłem na spotkaniu i teraz byłem w Galerii Bronowice, byłem w Tedim, bo musiałem zrobić jakieś takie małe zakupy gadżetów kuchennych. No i oprócz tego y, jadę zrobić teraz jakieś małe zakupy spożywcze, bo za godzinę i tak będzie kierowca z busem, żeby przewieźć mi meble, bo jedziemy po łóżko, po materac i po szafkę. Może pójdę sobie zjeść w międzyczasie. No ale finansowo gniecie ten miesiąc. Dużo, dużo rzeczy naraz. Mieszkanie, laptop, teraz jeszcze meble do mieszkania. Ale będzie okej. Lecę do Ikea. Jezu, błagam, Ikea, odezwijcie się do mnie o współpracy, bo ja tu jestem zbyt często. Naprawdę. Powinienem zostać waszym ambasadorem. Siedzę już na łóżku, które finalnie wybrałem. Wybrałem. Trochę wymiary mojego pokoju zmusiły mnie do tego, żeby je wybrać. Mianowicie jest to takie z szarym zagłówkiem i z całą szarą ramą. Mam już łóżko i materac. Materac odbieram tutaj na dole z magazynu, a po łóżko muszę iść do innego budynku, ale jeszcze muszę znaleźć e, szafkę. Dobra, teraz misja materac. Regał dwudziesty czwarty. Gdzie jest numer dwadzieścia cztery? <gasps> Nie sprawdziłem szafki. Czekajcie, potrzebuję ten, szafkę przecież. A gdzie ona była w ogóle? Nie widziałem jej. Muszę wpisać na stronie, gdzie będą te rzeczy. Może na stronie pokażę. O, mam! Regał dwudziesty drugi, półka trzydzieści dziewięć, dobra. Regał siedemnasty, dwadzieścia dwa. Wszystko wiem. Dobra, znalazłem moją szafkę. Jest tu. Teraz jakoś musi znaleźć się tam na dole. O kurna.
O Jezu, jakie to jest ciężkie. Okej. Ej, to jest gigantycznie ciężkie. O. Jezu, rozwaliłem karton już. O, o szkurna. O, dobra. Mam już półkę, teraz jeszcze materac i drążek do szafy. Ups. Mam drążek, super. trzydzieści złotych. Przyznajcie się, czy wy też tak robiliście za dzieciaka, jak byliście w Ikea. To jest tutaj, kochani, to jest ten materac. Bierzemy. O kurna. Wiecie co, ja nie wiem, jak ja dam radę. O, mam. Dobra. Gdyby był konkurs na najdziwniejszą konstrukcję w Ikea, wydaje mi się, że y, mógłbym wygrać. Idziemy do kasy i lecimy do drugiego magazynu odebrać, jak się nazywa? Ramę. Ramę muszę odebrać. No kochani, to były drogie zakupy. dwa tysiące sto złotych. Ale mam łóżko i wszystko z głowy. Mogę się na spokojnie już w pełni przeprowadzić. Dzisiaj trochę kontentu ze składania będzie, ponieważ tak, łóżko, szafka. Czekamy na transport.
Fajnie.
I to możemy sobie postawić tu. Hol zakupowy! Dwie białe miski. Zgadnij, ile kosztowała jedna sztuka.
dziesięć złotych.
Dwa złote.
Co ty gadasz?
Więc wziąłem dwie, na jakieś ciperki, popcornik czy coś. Wziąłem nam zwykłą białą deskę do krojenia, taką szczotę do makaronu, taką, takie klamerki do zamykania opakowań z żywnością, trzepaczka i metalowe słomki, szklane.
Zajebiście. Fajnie. Zajebiste. Szklane.
No i w sumie znaczy z takich wspólnych rzeczy to tyle.
Sztos.
Będę brał się teraz za skręcanie rzeczy, ale najpierw to wszystko, co jest za mną, musi stąd zniknąć, więc biorę się za wynoszenie. Mam pustą przestrzeń, mam zestaw montera. Jezus malusieńki. Nie wiem w ogóle, czy biorę dobre śruby, czy nie. Czemu tu nie wchodzi? <gasps> Zrobiłem dziurę na... <laughs> O nie! O! Patrzcie! O kurna. Dobra, dzwonimy do mojej mamy pochwalić się, że zrobiłem dziurę w łóżku, którego jeszcze nie skręciłem.
No, kochanie.
Hej, chciałem ci coś powiedzieć. Na szczęście jest to w niewidocznym miejscu, ale zrobiłem dziurę w łóżku na wylot.
Jak?
No bo podczas skręcania taka jedna część mi się poluzowała. Jakby na wylot mi się tam zrobiła dziurka.
Ale to już jest widoczne.
Nie, tu będzie materac.
A, dobra.
Ja w ogóle trzy razy już źle skręciłem coś. Cztery razy już zaczynałem od nowa. Kochani, ostatni krok, mianowicie rozłożenie szczebelków. Szczebelek? Szczebelków? No tego drewienka pod łóżko i łóżko skończone, będzie można rozkładać materac. Jezu, jak się cieszę. Jestem ciekawy, ile razy w ciągu nocy będą te szczebelki mi spadały. Uwaga, moment prawdy. Mam łóżko. Jezu, jak cudownie. A, To jest mój dom, to jest mój azyl, ja się stąd nie ruszam.
Dzień dobry, widzu! Ej, widzu, pokażę ci zdjęcie, jakie dzisiaj zrobiłam do współpracy. Chcesz?
No ładne zdjęcie dziewczyna zrobiła.
Thank you, widzu.
O nie, na odwrót, na odwrót, na odwrót! Jezu! Jezu, widzowie, mam moje łóżko! Dzwonimy do mojej mamy na reakcję.
Wow, super wyszło.
Sam to skręciłem.
No brawo, ale ja wiedziałam, że ty jesteś zdolny. Ty już nie jedną rzecz tak skręciłeś, nie jeden mebel.
Mhm.
Brawo, gratuluję, synek.
Dzięki. Słuchajcie, napotkałem pierwszy problem. Te dwie części nie chcą w siebie wejść i nie wiem, czym to jest spowodowane.
Jezus, nienawidzę pierwszego dnia vlogmasów, bo te, wtedy wszyscy ozdabiają dom. Jakby ja uwielbiam oglądać vlogmasy, ale dekorowanie domu mnie gówno obchodzi.
Słyszeliście, jak chcecie nagrywać vlogmasy, to nie nagrywajcie dekorowania domu, bo pole to gówno obchodzi. Z złej strony to wsadziłem. Mam nadzieję, że nie roz... Oś troszkę rozregulowałem to. Pola, musisz mi pomóc, bo nie dam rady samemu.
Pewnie biegnę! To było moje marzenie, żeby właśnie w tym momencie wstać i biec ci z pomocą.
Super. Kocham cię.
Pokazywałam wam się w makijażu wcześniej. This is how I look now with my dirty hair.
Teraz pora przykręcić ją do góry nogami, bo jest, to jest dół szafki. Okay. Tak będzie wyglądało moje królestwo po wejściu. Będzie tutaj szafa, szafka, toaletka, lustro, łóżko i tu będzie stolik nocny. Tutaj Pola odbiła mi swoją szanowną twarz. Fajnie. Fajnie będzie. Będzie. Czkawka. Sorry. Kochani, uwaga, oficjalnie skręciłem pierwszą szufladę z dziewięciu i zobaczymy, czy wchodzi. Nie wchodzi. I coś zepsułem, patrzcie. To się nie domyka. A już jest tak późno, żebym chciał to skończyć. Nagrywamy właśnie TikToka do Poli na jej TikToka, więc koniecznie wbijajcie z otwierania Sonny Angels. Ja tego nigdy nie robiłem, więc jestem very excited. Ale wam nie pokażemy, co wylosowaliśmy, żebyście poszli na TikToka i zobaczyli. Jest za dwadzieścia pierwsza, ja padam. Złożyłem szafkę do końca, złożyłem łóżko dzisiaj i lecę spać. A więc tak prezentuje się efekt finalny mojego pokoju. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie. Zostawcie koniecznie subskrypcję na moim kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie. A ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w przyszłym tygodniu o dziewiętnastej w czwartek. Dzięki za oglądanie, buziaki, pa pa.